Dzisiaj chciałbym Państwu zaproponować do nabycia i do wypicia najnowszy wynalazek epoki PRL, nie tylko, super dykto mikserza, który tak już każdym sklepie jest, a kopie jak wściekła kurwa, albo wściekła klacz. A na swoim przykładzie zademonstruję, co to za uroczy trunek i jak działa na organizm ludzki. Pod napięciem plomba zostaje zerwana. Jak strzeliła, kurwa, znaczy oryginalne. Uwaga! Zamieszamy, przygotowujemy się. O kurwa! O, ale dobrze jest. Chyba powtórzę ten numer. O, jeszcze żyję. Przecież da się wypić i tanim kosztem da się zajebać. Czyli walimy na dno. Za zdrowie pała. A kurwa, jednak nie przeżyję. I tak by pokonało alkohol. Dzisiaj chciałbym